Dzień dobry, proszę Państwa. Za oknami piękna pogoda, chyba najcieplejszy weekend w tym roku. Ewidentnie idzie do nas wiosna, wyszły już krokusy, wyszli też politycy do ludzi, co oznacza, że ewidentnie zbliżają się wybory i czas kampanii. Z tej okazji w naszym studiu nie jeden, jak zwykle, a dwoje gości, poseł Marta Golbik z Gliwic i poseł Sławomir Neumann ze Starogardu Gdańskiego na gościnnych występach. Dzień dobry. Kilka dni temu Gliwice odwiedził lider PSL-u, Kosiniak-Kamysz, dzisiaj jest pan Neumann, jest pani Kluzik-Rostowska, pan Siemoniak, były minister obrony. No ewidentnie zaczęła się kampania. Czy wy jeszcze wierzycie w zwycięstwo Koalicji Obywatelskiej?
Jak jeszcze? Ja zrobię wszystko, żeby wygrać.
No jeszcze.
To nie ma innej alternatywy. Jest droga do zwycięstwa, która wiedzie przez Gliwice, jak widać. <clears throat> Ale to ruszyła prekampania. To jest trzecie miejsce, gdzie jesteśmy, trzecie województwo, czyli trzeci tydzień tak naprawdę. Udało nam się wyciągnąć za uszy do roboty też innych. Jak widać, prezes Kaczyński ruszył w Polskę,
I wszyscy mówią o przyszłości.
bo przyszłość jest gra, tak naprawdę. To jest gra o wszystko, o przyszłość, jaka ona będzie. Czy będziemy żyć w Polsce, która jest taka ciężka w oddychaniu, w nastroju, z taką złością, z taką biedą, z takim ciężarem na plecach każdego, czy będziemy żyć w Polsce, która się wyprostuje, która będzie uśmiechnięta, europejska, gdzie ludzie będą mogli pracować normalnie i z tej pracy się utrzymywać i stać będzie na podstawowe rzeczy i na jakieś też przyjemności. No to jest walka o przyszłość. Przyszłość, którą proponuje dzisiaj rząd czy PiS, to ta wynikająca z teraźniejszości. To całe odium afer, złodziejstwa, tego wszystkiego, co się źle kojarzy nam w życiu publicznym. Oni to proponują, teraz będą to pudrować.
Ale też taki smutek i przygnębienie.
Tak.
I bo ja się zaśmiałam na początku, no bo to jeszcze w ogóle jest zupełnie nie na miejscu. My jesteśmy absolutnie przekonani, że te wybory wygramy i ruszyliśmy teraz w trasę, faktycznie wszyscy parlamentarzyści, ale my jako parlamentarzyści jesteśmy w tej trasie całą kadencję, w zasadzie każdego dnia w różnych miejscach. Natomiast faktycznie gra toczy się o przyszłość i co do tego nie mam wątpliwości, tylko że jaką przyszłość proponuje PiS, pokazał przez ostatnie 8 lat. To jest przyszłość nieprzestrzegania praw człowieka, praw kobiet, przyszłość, której no, będziemy mieli powtórkę właśnie to, o czym poseł Neumann powiedział, powtórkę tego złodziejstwa i tego ataku na publiczne pieniądze. No niestety to nam się wylewa z każdej strony.
No właśnie dlatego pytam, bo państwo macie pistolet pełen pocisków. Wystarczy tylko celnie trafiać w przeciwnika politycznego. Oczywiście nie namawiamy do agresji. Dostaliście ten pistolet pełen naboi i strzelacie sobie po nogach co chwilę. Mam takie wrażenie. No, polityka to jest jednak gra emocji, a wy te emocje przegrywacie.
Ale to nie strzelam w nogach.
Mam wrażenie, co chwilę.
Dlaczego tak? No, nie, nie uważam tak. Absolutnie. Emocje się budują, one będą rosły. To jak w każdym, jak co 4 lata, czy inaczej, przed każdymi wyborami. Emocje rosną i swoje apogeum osiągają w dniu wyborów. Do października musimy te emocje zbudować, przekonać Polaków, że warto nam zaufać, że nasza oferta jest znacznie lepsza dla nich, ciekawsza i zdrowsza potem na koniec dla wszystkich. Jednocześnie przypominając to, od czego będzie uciekał rząd, czyli te ich wszystkie wpadki, te ich wszystkie afery, te ich wszystkie złodziejstwa i ten brak poszanowania takich podstawowych wartości, które budowały Polskę przez 30 lat.
No ale to samo będzie robił PiS. Też będzie przypominał wasze 8 lat rządów i tam też jest sporo brudu, to wystarczy szafę otworzyć i powypada.
Ale oni 8 lat, ale wie pan, oni otworzyli, przez 8 lat otwierają szafę. 8 lat rządzą i teraz będą udawać, bo to nie będzie tak, oni będą udawać, że to Platforma rządziła 8 lat, a nie oni. Znaczy ich poziom absurdu zaskoczyłby pewnie Mrożka i byłby Mrożek ciężko zdziwiony, że są ludzie, którzy aż do takiego poziomu absurdu są w stanie się odnieść i mówić o tym bez mrugnięcia okiem. Oni będą udawali, że nie rządzili, że to nie ich odpowiedzialność, to co się dzieje dzisiaj w Polsce, że to właściwie wszystko robi opozycja. Ba, Tusk robi wszystko, Tusk podnosi ceny, przecież to wszystko, znaczy to jest tak głupie, że aż generalnie nie do wiary. Ale jeżeli wchodzą i zaczynają mówić ludziom, że Unia im każe jeść robaki, no to wie pan, trzeba mieć coś głęboko poryte w głowie, żeby takie głupstwa opowiadać z kamienną twarzą poważnie. Znaczy, kto normalny co takiego może przyjąć, a oni to mówią, jakby uważali, jakby...
No Rafał Trzaskowski może coś takiego przejąć.
Nie, no nieprawda jest, przecież wie pan, że to jest nieprawda. To są jakieś ich wyimaginowane projekcje, które mają i myślą, że na tym przestraszą ludzi. No, oni świetnie straszą, oni świetnie dzielą. No, tym zajmują się od ostatnich kilkunastu lat, od 2010 roku szczególnie, prawie przemysłowo się zajmują dzieleniem Polaków. Kaczyński jest mistrzem świata w budowaniu złych emocji. Nas nie interesują złe emocje, my chcemy budować te pozytywne. My nie chcemy, żeby człowiek, który dzisiaj stoi przy kasie, się zastanawiał, czy mu starczy pieniędzy na zakupy.
No ale to...
Właśnie o tym chciałam powiedzieć, że oni sami sobie strzelają po nogach, bo to tak jak pan redaktor powiedział, że strzela mnie po nogach. No strzelają sobie po nogach załadowanym pistoletem drożyzny, bo dzisiaj głównym tematem, o jakim rozmawiają ludzie, jest drożyzna.
No dobrze, ale...
Kolejki do lekarzy się wydłużyły, a rozprawy sądowe trwają coraz dłużej. No to strzelają sobie własną bronią. Znaczy sami opowiadali, jak będzie cudownie, a codziennie no, mordują tymi samymi rzeczami, które są najbardziej uciążliwe dla Polaków, zaczynając od drożyzny, bo ceny dzisiaj, no, chyba każdy z nas jest w szoku, jak wchodzi do sklepu i kupuje podstawowe produkty. Także to są takie fakty, że ja uważam, że te emocje, jeżeli mówimy dzisiaj o emocjach, to te emocje bardzo negatywne właśnie są po stronie PiS-u przez to, co się dzieje.
Czyli jesteście Państwo pewni zwycięstwa, tak?
Tak.
Jesteśmy pewni, natomiast, ale
Zapytam pana, bo damy nie wypada pytać. Założy się pan?
tak.
Założy się pan.
Tak, jestem pewny zwycięstwa, znaczy też żebyśmy się dobrze zrozumieli, to nie jest tak, że my możemy się położyć i się delektować czasem, piękną pogodą za oknem i samo przyjdzie zwycięstwo. No nie no, jak pan widzi, pracujemy, harujemy ciężko. Dzisiaj Gliwice, Tarnowskie Góry, całe właściwie 10 dni na Śląsku i to jest pierwszy taki w tym roku wyjazd klubu, ale to nie ostatni, bo ta kampania będzie ostra i będziemy na ulicach, bo my nie mamy dostępu do mediów, nie mamy dostępu do ambon. Mamy tylko swoje ręce, głowy i nogi. Będziemy chodzić, rozmawiać i przekonywać i spotykać się z ludźmi, bo musimy ich ochronić przed oszustwem, bo PiS oszukuje ich cały czas i nie możemy dać im szansy, żeby oszukali ludzi po raz kolejny, bo jakimże oszustwem jest dzisiaj mówienie przez Glapińskiego czy Morawieckiego, że nie wiem, Niemcy mają gorzej, bo mają mniejszą inflację, ale mają gorzej. Ja naprawdę zrobiłem sobie test. Na moich mediach społecznościowych można to znaleźć. W styczniu ubiegłego roku i w styczniu tego roku, w tym samym sklepie, w Starogardzie Gdańskim, mieście 50-tysięcznym, kupiłem koszyk takich 9 produktów spożywczych, najprostszych: mąka, chleb, masło, jaja, olej, ryż, takie podstawowe produkty. 33% wzrostu. To oznacza, że ludzie, którzy nie są gdyby mocno, nie są bogaci, czy nie są dobrze sytuowani, tak? Tylko mają, większość swoich środków wydają na bieżące rzeczy. To ich to dotyka najbardziej. 33% takiego wzrostu to jakby komuś zabrać 4 pensje w roku, czy 4 emerytury. Tak naprawdę emeryt stracił, kupując w sklepie, 4 emerytury w ciągu jednego roku. A oni mówią, że dadzą zasiłek w postaci 13 czy 14 emerytury i to jest lepiej. Znaczy nie jest lepiej.
No ale zdaje się,
No nie jest lepiej. Lepiej zostawić ludziom pieniądze w kieszeniach i nie dawać im jałmużny, a dać im szansę na godne życie z emerytury czy z pracy.
no ale to zdaje się, że PiS dał tę szansę na to godne życie i PiS jednak przekonał wyborców, że jest, że no być może oszukał to.
Oszukał. Ja dlatego mówię, dzisiaj musimy pokazać, żeby tego oszustwa nie było po raz kolejny, bo ja mówię, jeżeli każdy, to jest matematyka z klas podstawowych, szkoły podstawowej. Jeżeli mamy taki wzrost cen podstawowych artykułów spożywczych, to każdemu z was zabiera się 4 pensje czy 4 emerytury. 4 w ciągu jednego roku. I pełne, nie po 1000 zł, pełne 4 emerytury czy 4 pensje. I to jest prawdziwy obraz tej drożyzny i to jest tego bólu, który ludzie mają, bo jeżeli kilkadziesiąt procent ludzi dzisiaj zastanawia się, czy wykupić leki, jeżeli ma Mnóstwo ludzi problem z opłaceniem rachunków, z opłaceniem rat kredytów, a na końcu jeszcze w sklepie muszą wybierać albo wagowo mniejsze towary, albo tańsze, albo zamienniki, bo ich nie stać na produkty, które do tej pory kupowali, to to jest upadek tego rządu, prawdziwy, bo ta bieda się pogłębia i to, wie pan, najgorsze jest, że pogłębia się z miesiąca na miesiąc bardzo radykalnie, bo ludzie zjadają wszystkie swoje oszczędności. I już jak nie starczy oszczędności, wtedy idą takie cięcia.
No dobrze, ale ludzie to widzą, tak? Widzą to w swoich portfelach, widzą to idąc do sklepu, widzą to wszystko, o czym Państwo mówicie. Ci, którzy chcą zobaczyć, bo są i tacy, którzy być może nie chcą tego widzieć, albo widzą trochę inną rzeczywistość, bo tacy też są. Mimo tego od 8 lat wybierają ciągle PiS. To już są któreś wybory, do których Platforma idzie przekonana o swoim zwycięstwie, a potem jednak przegrywa. No ostatni chyba sukces, jaki Państwo mieliście, taki dobrze wymierzony pocisk, wracając do tej metafory, no to chyba to Narodowe Centrum Badań, gdzie udało się nagłośnić te wielomilionowe dotacje dla firm czy fundacji, takich kogucików trochę. Tutaj pani się ostatnio wypowiadała na temat swojego kolegi z Gliwic, z sejmowej trybuny.
17 milionów, jak wyliczyły media, no to tak, no to ja nie wierzę, znaczy rozumiem to, co pan mówi, ale nie wierzę w to, że przeciętny obywatel, który słyszy o tym, że żeby zdobyć 17 czy 55 milionów,
W ciągu 4 lat, tak. No przeciętny obywatel powie, a za waszych czasów też tak było.
nie, no nie było, właśnie o to chodzi, nie było.
Nie było.
I co gorsza, jeszcze psuje się opinię NGO-som, organizacjom pozarządowym. Bo dzisiaj oni wytworzyli taką aurę, czy oczywiście najpierw zbudowali system, w którym zakładają swoje własne stowarzyszenia i tym stowarzyszeniom przelewają pieniądze. Tylko że stowarzyszenia odgrywają naprawdę cudowną rolę, czy fundacje, jak na przykład Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, cudowną rolę w życiu naszym społecznym. I dzisiaj oni też zepsuli tą renomę organizacjom pozarządowym. To jest katastrofa po prostu. Natomiast jestem absolutnie przekonana, że nie przejdzie bez echa taka historia na przykładzie naszego gliwiczanina Petrosa.
Pani kolegi, jak to media piszą prawicowe.
Tak, no ale to my się jednak tutaj, Gliwice nie są dużym miastem, więc my się siłą rzeczy wszyscy gdzieś kiedyś poznaliśmy i się znamy. Ale to 17 milionów w skali 4 lat, co więcej dotacja na Willę Plus z negatywną opinią komisji, która przyznawała te dotacje, to pokazuje, że tu nic nie działa. I wyborcy, nawet wyborcy PiS-u widzą to i mówią halo. No, znaczy ja nie jestem w stanie, tutaj Sławek mówił o kupowaniu leków. Co 12. osoba w Polsce nie jest w stanie kupić leków. Co 12. I teraz Wyborcy również PiS-u myślą sobie, ja nie jestem w stanie kupić leków, tracę 4 emerytury rocznie, nie mogę sobie kupić schabowego. My słyszymy, przecież jeździmy po Polsce, słyszymy te wypowiedzi, ja obiadu codziennie nie jem, na przykład mówi pani, ja sobie na obiad pozwalam raz na 3-4 dni, bo ludzi na to nie stać. A tymczasem inni młodzi ludzie zakładają fundacje, stowarzyszenia, dostają miliony, miliony. Przecież nasz przypadek gliwicki nie jest jedyny. Znamy przypadek 55 milionów po kilku dniach od założenia fundacji.
Tak.
W Gdańsku, a właśnie, w Gdańsku, czyli u ciebie. No to tak bez echa nie przechodzi. Nie, nie, nie. To są nasze pieniądze. Znaczy, to są publiczne pieniądze i tu te nasze pieniądze są wydawane na takie rzeczy. I pytanie, czy my na pewno chcemy wydawać pieniądze na to, żeby ktoś kupił sobie nieruchomość, jakiś dworek, jakąś willę, czy chcemy, żeby to pieniądze poszły na jakieś naprawdę ważne cele, a nie kupowanie nieruchomości przez kolegów pana Bielana w tym przypadku.
I jak wygra opozycja, to tak nie będzie.
Tak nie było i tak nie będzie.
Tak nie było przede wszystkim, więc to pokazuje, że tak też nie będzie. No, znaczy w ogóle, ja nie wiem, to jest taki poziom absurdu, że mi się aż ciężko o tym rozmawia w ogóle, że można stworzyć cały system wyjmowania publicznych pieniędzy.
Tak. Gdyby 10 lat temu ktoś powiedział panu, że będzie sytuacja taka, że minister rozdaje pieniądze na to, żeby ktoś kupił sobie willę. Uwierzyłby pan to? Pukał się pan w głowę, to niemożliwe w
No.
No myślę, że stworzyłby jakiś mądrzejszy mechanizm po
normalnym kraju.
Nie, ale to by rząd położył.
prostu.
Nie, ale wie pan, znaczy mówię o mechanizmie, który jest. Znaczy jest minister i rozdaje ludziom pieniądze na willę.
Bo bądźmy też uczciwi wobec widzów.
I teraz,
No, nie ma takiej partii, która by była krystalicznie czysta i każda podobne rzeczy robiła.
ale ja nie mówię,
Tu po prostu mechanizm jest już bezczelny.
może pan porównywać wszystko.
No to nie ma co...
Czy za czasów Platformy 10 lat temu ktoś by pomyślał o tym, jakby ktoś powiedział, że będzie minister, czy to będzie minister nauki, czy kultury, czy inny, czy sprawiedliwości, czy rozwoju, będzie rozdawał pieniądze na willę różnym kolegom.
Sprawiedliwości.
Z budżetu pieniądze państwowe. To by się ludzie popukali w głowę, to jest niemożliwe.
No ale to przecież nie rozdał kolegom, rozdał organizacjom, które będą tam prowadziły
Tak.
Ale to są członkowie partii.
swoje działania.
Tak.
Jeśli mówimy, bo poruszyliśmy temat naszego...
Wie pan, znaczy wtedy nie rozdawano na willę pieniędzy. Problem był taki, że jeżeli były granty, to były na działania. Stowarzyszenie, fundacja mogła wystartować o grant na działanie. I z tego była rozliczana, że przeprowadziła tyle szkoleń, spotkań, podniosła jakieś kwalifikacje, albo opiekowała się niepełnosprawnymi, albo starszymi. No coś zrobiła. A tu mają się rozliczyć z tego, że kupili budynek. Znaczy poziom absurdu jest taki, że to się nie chce wierzyć. I to złodziejstwo wyłazi już w taki sposób, że ludzie to widzą. Tylko że to jest też abstrakcyjne, bo 17 milionów z całym szacunkiem dla Gliwic to jednak abstrakcyjna kwota dla ludzi, którzy nie są w stanie kupić leków. Nie są w stanie wydać 50 zł.
Czy nie są w stanie zapłacić w sklepie 120 zł za rachunek, bo ma pełen koszyk i tam nic nie ma w środku. To jest taki pełen, że on niewiele zostało w środku. I to jest taki poziom abstrakcji, więc musimy odkłamać rzeczy też bardzo proste i nie dać tych ludzi, nie dać ludziom po raz kolejny dać się oszukać, bo na prostych rzeczach, bo mówimy o grubych aferach, czasami one przykrywają takie proste historie, bo dostanie ktoś w mieszkaniu w spółdzielni podwyżkę za ciepło o 60% nagle. I jak ma to złożyć potem? To są takie elementy, które pokazywać trzeba, bo oni będą oszukiwać. Im przecież opowiadałem, że obniżyli ceny, że w ogóle wszystko jest super, że i Niemcy, i Francuzi mają gorzej. Znaczy, nas nie interesuje, jak mają Niemcy, Francuzi. Chcemy, żeby Polacy, którzy pracują albo którzy mają emeryturę, byli w stanie sami się z tego utrzymać. I tak było za naszych czasów. A dzisiaj, jak pan porozmawia z nauczycielami, to pan słyszy lament o zarobkach. Jak pan porozmawia z emerytami, to pan słyszy lament, że nie mogą się utrzymać. Wiele zawodów jest tak spauperyzowanych, że po prostu nie ma tam chętnych do pracy. No i tak się kraj nie będzie rozwijał. To, że będzie parę tłustych kotów powiązanych z PiS-em brało miliony, nie oznacza, że kraj będzie od tego bogatszy.
No dobrze, ale jak wyborcy mają wam, tak?
Ja tylko chciałam dodać, bo to mówię, zepsuli opinię normalnym organizacjom pozarządowym przyzwoitym, bo różnica jest taka, że to są członkowie partii. Więc jeśli pojawia się mechanizm, że członek partii ma stowarzyszenie, które wyciąga od szefa swojej partii z ministerstwa pieniądze, no to halo, to nie jest uczciwe przyznawanie grantów. Uczciwe przyznawanie grantów to jest organizacja pozarządowa zajmująca się, tak jak właśnie Sławek powiedział, jakimś tematem, starająca się o dotację na dany temat. I tam nie ma zależności partyjnych, bo generalnie zazwyczaj to w ogóle nie ma nic tutaj na tej linii.
Albo jest dobry projekt, dobry dla ludzi i się
No,
Czyli Platforma nie będzie dawać swoim.
finansuje, albo nie. Nie będziemy dawać na, po pierwsze swoim, po drugie nie będziemy dawać na jakieś zakupy nieruchomości. No.
poza tym tutaj pojawił się później materiał chyba w Onecie, w którym były nagrania mówiące o tym, że to jest zabezpieczenie się finansowe na powyborach. Czyli mamy jawną sytuację, w której te pieniądze przechodzą przez tą partię Bielana i Bielan
Tak. To tak, to...
Co potwierdza teorię naszej wygranej, bo oni też już wiedzą, że przegrają i się do tego przygotowują.
zabezpiecza się na przyszłość. Otóż to.
No myślę, że to jest nawet najgorszy sygnał, jaki oni wysłali do swoich wyborców, a przede wszystkim do swoich struktur.
Wcześniej parę sygnałów.
Już
Pamięta pan ustawę przygotowaną przez ludzi prawdopodobnie związanych z Orlenem, kancelarie prawne, które mówiły o tym, że prezesi wybrani przez 5 lat będą nieusuwalni w spółkach Skarbu Państwa. Oni wiedzą, że ta władza odchodzi. Chcieli zostawić na spalonym tych Posłów PiS-u, którzy łapkę generalnie za tym podnoszą, a sami brać miliony kasy przez najbliższe lata i być nieusuwalnym lub dostać odszkodowanie wielomilionowe. Znaczy tych sygnałów jest naprawdę dużo. Sygnały mówiące o zmianie ordynacji na sam koniec, przed wyborami, właściwie po czasie.
No dobrze, ale przepraszam, no, jaki wy wysyłacie sygnał wyborcom? Bo to wszystko, co państwo mówicie, no, pięknie brzmi, ale jaki wysyłacie sygnał sami? Wy się nie potrafiliście dogadać przed tymi wyborami. Miała być wspólna lista, potem było mówiono o dwóch listach, że to niby lepiej jak dwa bloki. Teraz się okazuje, że wszyscy idziecie osobno. Hołownia, który miał być taką nową, czystą siłą, która oddziela wszystko, co złe w Platformie i wszystko, co złe w PiSie i zbiera tylko to, co dobre. Nagle okazuje się, że idzie razem z PSL-em, który ma opinię najbardziej koniunkturalnej partii w Polsce. Nie wiem, jak on to wytłumaczy swoim wyborcom. Wy się przed wyborami nie umiecie dogadać, to jak wyborcy mają uwierzyć, że jak wygracie, to wy się dogadacie i będzie tak pięknie, jak mówicie, i będziecie rządzić krajem i będzie mlekiem, miodem kraina płynąca.
Wie pan co? Ale ja myślę, że teza w ogóle nieuprawniona, bo my się w Koalicji Obywatelskiej dogadaliśmy. To, że nikt,
No
Ale to jest kilka partii.
zjedliście te przystawki, pozwoliliście im poddychać jeszcze trochę przy was.
to, że my jesteśmy, wie pan, my jesteśmy, mówimy to uczciwie prosto, jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby w Polsce zmieniła się władza, żeby wygrać wybory. Jeżeli ktoś nie chce z nami iść, to nie będziemy czekać, nie będziemy stać pod balkonem z kwiatami, aż jedna panna czy druga panna zechce przyjąć kwiaty. No sorry. Nie chcieli, to nie nasza decyzja. Ale jak już te decyzje zapadły, że nie chcą iść na wspólnej liście, to nasza odpowiedzialność jest taka, że my musimy zbudować listę i koalicję, która wygra wybory. I to robimy. Ruszyliśmy w Polskę, proponujemy kolejne punkty programu. Było mieszkanie z kredytem za 0%, 600 zł dopłaty do czynszu lub 10 i 10 miliardów z KPO dla samorządów na remont pustostanów. Potem była propozycja dla przedsiębiorców w Poznaniu. Zapowiedziane dzisiaj będą kolejne propozycje w Bytomiu.
W Bytomiu.
I tak będzie co tydzień. 16 kamieni milowych programowych pokażemy do końca czerwca. My się już nie zajmujemy tym, czy ktoś chce z nami iść, czy nie chce iść. My idziemy do Polaków, mówimy, mamy taki plan na Polskę. Zaufajcie nam, bo my wiemy, jak to zrobić. My w najgorszym kryzysie, jaki był finansowym w świecie, w 2008 roku przeprowadziliśmy Polskę bez uszczerbku dla portfeli każdego Polaka. Państwo się trochę mniej rozwijało, ale Polacy nie stracili pieniędzy. Ci ludzie doprowadzili do tego, że z kieszeni wypływają dziesiątki, setki, tysiące złotych.
No dobrze, ale nie mieliście pandemii, nie mieliście konfliktu na granicy białoruskiej, nie mieliście wojny, nie mieliście Ukrainy.
Mieliśmy największy kryzys finansowy świata. Polska była jedynym krajem, który miał wzrost gospodarczy w tym czasie. Byliśmy tą zieloną wyspą. Oni dzisiaj Wie pan, wszyscy byli po COVID-zie, wszyscy cierpią z powodu wojny czy wojny gazowej, energetycznej z Rosją, ale nikt nie ma 18% inflacji na Zachodzie, tak jak te sławne Niemcy, które pokazują ciągle w wiadomościach, Francja, Włochy czy inni. Nie mają. Ale nie mają też takich nieudaczników przy władzy jak ci tutaj. I oni oczywiście wszystko zwalą na wojnę i na COVID. Wszystko zwalą. Nawet to złodziejstwo, które robią, to wynika z wojny i z COVID-u. Przecież to, gdyby nie wojna i COVID, to by nie rozkradli tych willi. To by oczywiście nie rozkradli, ale jest wojna, to można ukraść. Znaczy, mamy do czynienia z gośćmi bez żadnych zasad.
No dobrze, to w takim razie życzę Państwu jak najniższych cen otwarcia sezonu grillowego w ten weekend, jak najniższych cen w sklepach, żeby to kiełbaska była.
Ceny niestety będą rosły jeszcze cały czas. To nie jest dobra wiadomość, ale lepiej mówić ludziom prawdę.
No nie chce mi Pan pozwolić takim optymistycznym akcentem zakończyć.
Jeszcze chciałbym być optymistyczny, akcent będzie dopiero w październiku, jak wygramy wybory.
Trzymam Pana za słowo, bo założyliśmy się.
Tak jest.
Jak Pan przegra, to proszę mi wysłać film, gdzie Pan mówi, że Kaczyński jest najlepszym premierem.
O takie coś nie zakładam.
Nie ma takiej możliwości.
No przecież wygracie.
Są zasady.
No ale wygracie.
Kaczyński był premierem jednym z najgorszych, jaki był.
To o co się założymy.
O jakieś prawdziwe rzeczy możemy się założyć, a nie o jakieś tam...
O wiele.
Nie no. Umówmy się na dobre piwo i tutaj, jak to u nas mówią, zraza, a u was mówią rola.
<laughs> Dobrze, bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.